W wnioskach końcowych ja chciałbym przedstawić następujące wnioski. Doprowadzić do umowy społecznej z władzą rządową i Narodowym Bankiem Polskim. Oczywiście to jest nie, nie mało realne, żeby dzisiaj, to co pan powiedział, że dzisiaj ten, ale, ale musimy dążyć w tym kierunku, żeby przynajmniej opracować syntetycznie coś i przekazać im. Pozyskać od rządu informacje o następujących tematach. Ile faktycznie wynosi dług publiczny Polski i kto jest naszym wierzycielem? Jakimi aktywami narodowymi zastawione są nasze, jest nasze zadłużenie? Jakie według rządu są perspektywy spłaty terminowego zadłużenia celem uzyskania zabezpieczenia? My mamy potężne to już biliony złotych zadłużenia. Ale tu jeszcze odnośnie tych, tych wniosków, co należy zrobić? Zatrzymać od natychmiast dalszy rozwój O Z E, dopóki, dopóty nie zostaną dopracowane efektywne i komercyjne magazyny energii, zatrzymać budowę elektrowni jądrowej, przekierować środki finansowe z transformacji energetycznej na wzrost wydobycia węgla krajowego o wielkość niezbędnego importu celem zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego kraju, rezygnując jednocześnie z, z, z reguły merit order. Następnie sfinansować prace badawczo-rozwojowe oraz budowę instalacji demonstracyjnej do produkcji wodoru i innych gazów syntezowych z podziemnego zgazowania węgla, sfinansowanie prac badawczo-rozwojowych związanych z chemiczną przeróbką węgla, która w przyszłości zastąpi nieefektywne i nieekologiczne spalanie węgla, sfinansowanie prac badawczo-rozwojowych instalacji demonstracyjnych do bioługowania, następnie sfinansowanie na dużą skalę robót poszukiwawczych, rozpoznawczych w całym kraju. Proszę Państwa, trzeba sprawdzić, czy są możliwe efektywne magazyny w podziemnych zbiornikach energii, czy jest możliwa technologia carbon capture and storage, nie dlatego, że to jest gaz cieplarniany, tylko dlatego, że z C O dwa to jest bardzo, bardzo cenny gaz, poprzez proces metanizacji można produkować w przyszłości wodór. Trzeba rozpocząć prace badawczo-naukowe na temat ogniw wodorowych. Ogniwa wodorowe w przyszłości, mało- i wielkoskalowe, mogą zastąpić wytwarzania energii i na dzień dzisiejszy ogniwa wodorowe są bardziej efektywne niż baterie i tak dalej, i tak dalej. Ja tylko jakby chciałem powiedzieć, że ten pański końcowy wniosek, żeby te wszystkie pieniądze, biliony złotych, które są przeznaczone, czy miliardy na e, e, transformację
I, i naprawa do emisji wtedy, naprawa do emisji.
Tak, tak, przekształcić w finansowanie potencjalnych przyszłych inwestycji o dużej stopie zwrotu celem bogacenia się polskiego społeczeństwa. Dziękuję.